Autobusy bez kierowców, sztuczna inteligencja towarzysząca nam w każdym momencie życia, a może ludzie żyjący na Marsie. Jak będzie wyglądało nasze życie za dwadzieścia pięć lat? Co jeśli poszedłbym spać i obudził za dwadzieścia pięć lat?
Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę.
Co jeśli obudzę się za dwadzieścia pięć lat? Jak będzie wyglądał świat nowoczesnych technologii? Pozabijamy się wszyscy czy zjednoczymy? Jest wiele pomysłów, jak będzie wyglądał świat przyszłości. Dzisiaj przedstawię Wam kilka z tych wizji. Zobaczcie. W roku dwa tysiące czterdziestym dziewiątym sztuczna inteligencja przejmie wiele zadań, które dzisiaj wykonują ludzie i nie będzie to tylko asysta przy wykonywaniu zadań. Przyszłość, o której mówił Stephen Hawking, to rzeczywistość, w której A I osiąga poziom superinteligencji. Zgodnie z raportem opublikowanym przez Future of Humanity Institute w Oksfordzie, niektórzy naukowcy przewidują, że A I osiągnie ludzki poziom inteligencji już w połowie dwudziestego pierwszego wieku. To oznacza, że A I będzie nie tylko wspierać nasze decyzje, ale również podejmować je za nas. Przykładem może być automatyzacja zarządzania miastami, gdzie A I będzie optymalizować ruch, zarządzać zużyciem energii i dbać o bezpieczeństwo obywateli. Wyobraźmy sobie jednak sytuację, że A I dochodzi do wniosku, że nieuchronnie zbliża się wypadek drogowy. Wówczas sztuczna inteligencja będzie musiała sama podjąć decyzję, komu darować życie, a komu je odebrać. Jak wskazuje badanie opublikowane w Journal of Artificial Intelligence Research, istnieje obawa, że superinteligentne A I może działać w sposób, który nie zawsze będzie zgodny z ludzkimi wartościami. Może to prowadzić do konfliktów pomiędzy robotami a ludźmi, zwłaszcza jeśli A I będzie działać autonomicznie, bez ingerencji człowieka. Rozwój nowych technologii wymusi wprowadzenie nowych praw dotyczących ochrony prywatności. Jak przewiduje badanie Pew Research Center, do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku będziemy mieli do czynienia z coraz bardziej zaawansowanymi metodami śledzenia i analizowania danych, co wymusi na rządach wprowadzenie bardziej restrykcyjnych przepisów chroniących obywateli. Jednym z większych wyzwań przyszłości będą zmiany klimatyczne. Już dzisiaj widzimy ich skutki, a do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku mogą znacząco wpłynąć na życie w Polsce. Globalne ocieplenie prowadzi do podnoszenia się poziomu mórz, co może sprawić, że niektóre części naszego kraju, zwłaszcza wybrzeża Bałtyku, zostaną zalane. Zobaczcie prognozę, która przedstawia te części Polski, które w dwa tysiące pięćdziesiątym roku mogą być pod wodą. Eksperci przewidują, że do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku możemy doświadczyć większej liczby ekstremalnych zjawisk pogodowych, takich jak powodzie, susze czy fale upałów, które wpłyną na rolnictwo, zdrowie publiczne oraz infrastrukturę. Według raportu O N Z do dwa tysiące pięćdziesiątego roku aż sześćdziesiąt osiem procent ludności świata będzie zamieszkiwać miasta. To oznacza tylko jedno: nasze miasta będą zatłoczone I będą wymagały zmian pod względem infrastruktury. Jednocześnie rozwój technologii takich jak sztuczna inteligencja i robotyka może prowadzić do większych dysproporcji w społeczeństwie, jeśli dostęp do nowych technologii będzie ograniczony do wąskiej grupy ludzi. W tym kontekście warto przytoczyć słowa jednego z futurologów, który powiedział: technologia nie jest ani dobra, ani zła. Zależy od tego, jak ją wykorzystamy. Jeśli nie zadbamy o sprawiedliwy dostęp do technologii, możemy być świadkami rosnących napięć społecznych. Ale technologia może przynieść też bardzo pozytywne zmiany, szczególnie jeśli chodzi o medycynę. Jak mówią naukowcy, możemy spodziewać się wydłużenia średniej długości życia. Teraz się śpiewa
Sto lat, sto lat.
za pięćdziesiąt lat będzie się śpiewało. Możliwość leczenia chorób, które dziś są nieuleczalne, może stać się rzeczywistością, jak wskazuje raport Światowej Organizacji Zdrowia na temat przyszłości medycyny. Świat za dwadzieścia pięć lat jest pełen wyzwań, ale również niesamowitych możliwości. Będę miał wtedy pięćdziesiąt lat i może będę wyglądał tak, a może zupełnie inaczej. W przeszłości wielokrotnie zastanawiano się, jak będzie wyglądał świat. W ilustrowanym Kurierze Codziennym z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku znalazł się artykuł Jak będzie wyglądał świat za sto lat, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Niektóre prognozy się sprawdziły. Na przykład sto lat temu eksperci twierdzili, że gazety i książki nie będą drukowane, ale pojawią się na ekranie kinematograficznym. I w sumie tym, co trzymam w ręku. Ale też wiele mija się z prawdą. Na przykład twierdzono, że za sto lat nie będzie alkoholu na ziemi i tylko kilku rzadkich degeneratów spożywać go będzie po kryjomu.
Nigdy nic nie jest dane raz na zawsze.
Pytanie jednak, czy pozostaniemy ludźmi? W ubiegłorocznych światowych targach robotów w Chinach zostały zaprezentowane urządzenia, które mają nam towarzyszyć w przyszłości. Zaszokowało mnie jednak, gdy zobaczyłem, że pierwszym odruchem ludzi, którzy zobaczyli robota, jest agresja. Profesor Isaac Asimov z Boston University powiedział, że najsmutniejszym aspektem życia w tej chwili jest to, że nauka gromadzi wiedzę szybciej niż społeczeństwo gromadzi mądrość. Zapoczątkowana w latach czterdziestych dwudziestego wieku rewolucja naukowo-techniczna i szeroko pojęta informatyzacja obejmują kolejne dziedziny naszego życia. Zdajecie sobie sprawę, że powstają już pierwsze reklamy wygenerowane w stu procentach przez A I? Nie chodzi o to, że maszyny zaczynają myśleć, ale chodzi o to, jak my odnajdziemy się w świecie, który te maszyny stworzą. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeśli masz swoje pytanie, co jeśli, napisz w komentarzu, znajdziemy na nie odpowiedź.